Siemano widzowie, dzisiaj będziemy próbować nie dotknąć zielonego koloru w Stumble Guys. I już ten challenge zaczynamy, więc dajemy zagraj. Dobra, i czekam na graczy. Będziemy próbować nie dotknąć zielonego koloru. Już miałam taki challenge z żółtym kolorem, ale to już jakiś czas temu miałam, chyba miesiąc temu, nie wiem. <clears throat> Dobra, czekamy i czekamy. <clears throat> O, dobra. Już się ładuje. I co za mapa będzie? Oby z żadnym... Ale właśnie, jak będzie na przykład Tyfon, to jak mamy to przejść bez dotykania zielonego? No to jest pytanie. O, jest floor flip. Dobrze. Czemu mnie zacina? Boże. Już na pewno nie przejdę, bo nie wiem dlaczego. Nie zawsze w moim studio mnie zacina zawsze. O, dobra. Dobra. Niby jeszcze mam szansę. Ale już wątpię. O nie! Co? Czy wy to widzieliście? On tak spał na dół, tak chamsko. O, kurde. O. <laughs> Dobra, możemy tutaj Co to miało znaczyć? Przecież powinienem to na spokojnie sobie przejść, a mnie to chamsko spycha ta gra. Dobra, trzeba teraz ustawić tu. O! Haha! Dobra. O nie, on wyszedł. Dobra, wchodzimy już. <clears throat> Ale chciałam tam tego typka tak złapać i z nim wyjść na finish, na metę. Dobra, oglądamy jakiegoś dzika. Wchodźcie już, bo chcę drugą rundę. Dobra, patrzymy. Niech on wchodzi. Smok. Chodź już. No dobra, nareszcie. A czy on się w ogóle dostał? Gdzie jest smok? O, tu jest. O nie, jak to... Kurde, chyba nie odpadł. A śmiesznie by było. Śmiesznie by było, jakby odpadł. O nie! I to, o czym mówiłem, jest Tyfon. I teraz musimy dotknąć zielony, żeby to przejść. No dobra.
Dobra, niestety musimy dotknąć zielony. No co to miało znaczyć? Ta gra mnie nie cierpi. O nie, o nie, o nie, oni już się dostaną. Nie, błagam. Kurde! <clears throat> O Jezu. Ta gra mnie nie cierpi. Dobra. Dobra, gramy dalej. I ciekawe, co teraz będą za mapy. Ja by nie było... Czekaj, a jak będzie na przykład Bot Bash, czy Super Bowl Stumble, czy na przykład Rush Hour, tak? To tam są auto zielone. Albo na przykład Hot Wheels, tam są te... O! Na Hot Wheelsie nie będziemy mogli przejechać na te przyspieszacze. Więc to będzie utrudnienie. Dobra, długo losuję. No halo. Hello. Hello. No kurde. Chyba muszę włączyć grę i wyjść. Dobrze. Więc robimy wyjdź. Wchodzimy. No dobra, się włącza. Dobra. Okej. Się włącza. Włącz się. O, dobra. <clears throat> Dobra, to zagramy. Okej. Będziemy grać. Oby już znowu tak długo nie ten nie ładowało. Wtedy nie miałem, chyba nie miałem internetu czy coś. Dobra, to lecimy dalej. To znowu będzie tak długo? O dobra. Tyfol! No serio? Za co? Dobra. Okej. Nie! Ja mam pinga strasznego.
Kurde, niektórzy tu mają emotki buta. Kurde, myślałam, że kogoś złapię. Dobra, kogoś złapię i go wywalę. Haha! Wywaliłem go. Wywaliłem gościa. Kurde. Dobra, król, chodź. Aj. Złapałem go? Nie, chyba nie złapałem. Dobra, nie ma. To się zacięło. O, dobra. Czy on się dostał? Czy ten astronaut się dostał? Zobaczymy, czekajcie. Gdzie jest astronaut? O, tu jest. Dostał się, dostał. Dobra. I co teraz będzie za mapa? Ale dotknęliśmy zielony, więc źle. Szkoda. Już dwa razy dotknęliśmy. Treasure Island. O, jestem idealnie na pierwszym miejscu od samego. Już! No co to ma... Aha, bo zapomniałem. Bo to jest półfinał, Jezu. Czemu nie zabrałem tej monety? O, kurde, w półfinał jest najgorzej. Bo... Aha. No co to ma być? Czemu mnie tak zacina? Jezu. Ja mam tylko 3T. Ja sobie teraz przypominam, jak kiedyś, jak niedawno w sumie, były jeszcze te przepychaczki. W sumie ja cały czas nie przychodziłem, tylko zbierałem. Nie wiem, z 30 zwykle za friko miałem przepychaczek. Normalnie. Jak te króliki były. Oczywiście też mam jakieś tam filmy, jakieś shorty. Na przykład jak kupowałam Golden Banana, czy... Znaczy, Jezu, nie Golden Banana. Gold Rabbita. I tego. Tego szkieletona takiego Rabbita. Jeszcze jednego. Nie wiem, dlaczego mi się pomyliło z Gold Banana. No wybij mnie! Ej, czy wy to widzicie? Mnie to nie chce wybić. No, nareszcie. O, czekajcie, bo tam nie trafiłem. Okej. O, złota moneta! Kurde. Nie! Nie! Ja cię potrzebuję, żeby wygrać, ale i tak nie wygram, bo mam 13 miejsce. Jezu. Tylko 8 sekund. Aha. Dobra. <clears throat> O, dobra. Odpadam. Dobra, wychodzimy i gramy dalej teraz. A zobaczę, czy mam darmowe. Nie wiem, zobaczę, czy... Nie. A, jest ten nowy legend. Fajny on jest, tylko że mi szkoda klejnotów, bo je zbieram na Stumble Pass. Jakieś fajne oferty. Za drogie. Jezu, to jest coś specjalnego. Kurde, ja tyle klejnotów nie mam. Dobra, nieważne. Dobra, jeszcze ktoś chyba gra z moich znajomych. O. Dzień gra, dobra. Teraz, a dobra, dajemy zagraj i znowu próbuję. Nie wiem, jeszcze zagramy tak z dwie rundy, bo już 10 minut trwa. Aż tak długo to nie, no ale... No, dwie rundy i kończymy odcinek. I spróbujemy wygrać teraz. Musimy teraz wygrać. No, ale ja mam te pingi, więc raczej to się nie uda. O, o, musimy na te piłki uważać, więc tam, gdzie są piłki... Halo? Ej. O Jezu! Co się dzieje? Ja mam pinga strasznie. Dobra, trzeba zaczekać. Okej, lecimy, ale... Nie, jeszcze mogę... Mam szansę, ale nie wiem jaką. Chyba niewielką. O nie. Kurde. Szybciej! Jezu, nie. Nie laguj się. Nie laguj się, tylko leć. Mam... O, niektórzy mają tego Gold Rabbita jeszcze. O, kurde, myślałam, że go zabiorę i razem pójdziemy na tą metę. Dobra, no Jezu, szybciej. Czekaj, czy ten skin coś specjalnego, ten fioletowy się nie dostał? Nie dostał się! A, bo ten złoty królik, ten Gold Rabbit się dostał, aha. I co będzie teraz za mapa? Oby z niczym zielonym. Z niczym zielonym, ja błagam. Oby to nie był Tyfol? Nie wiem. Aha. Już dotykam zielonego, już. Na sam start. Dobra, i tak to jest moje I tej jestem w każdą mapę dobry. W każdą. Oprócz tej właśnie. Tej najbardziej nie cierpię. Ona by była fajna bez tych biedronek. Fajna by była bez tych biedronek. Kurde. Wywalaj stąd, bo mnie tylko wnerwiasz. <gasps> Jaki fart! O nie, już nie.
Już odpadłem. Jezu, dlaczego ja mam te pingi? A mógłbym wygrać, mógłbym. No. <clears throat> Dobra, gramy ostatnią rundę i kończymy odcinek, bo już trwa 12 minut. No. Dobra. Gramy. Dobra. I oby teraz nie było nic. Ale teraz dotknęliśmy zielony, no właśnie. Teraz mi się... Nie wiem. Miałem taką pustkę w głowie, teraz mi się przypomniało. Więc no. No szybciej. Jezu, czy znowu będę musiał wychodzić i wchodzić z gry? Dobra, wyjdę i wejdę. Dobra. Się włącza. Dobra. O, dobra, włącza się. Co? O, dobra. Jest. Więc, no, albo dobra. I no, możemy nawet na tym zakończyć odcinek. Nawet nam dobrze poszło, tylko że dotykaliśmy zielony na tych mapach, na których musieliśmy. Więc to na tyle. I jak wam się podobało, to zostawiajcie suba na tym kanale i łapkę do góry. Pa, pa!